Ej, nie zbliżaj się, proszę cię, nie szukam kłopotów. Bang! Dziś o bardzo ciekawej rzeczy, e, której uczę zarówno jednostki, jak i osoby pracujące w ochronie, e, osoby prywatne, a mianowicie o pozornym nieprzygotowaniu. Co to jest pozorne nieprzygotowanie? Z czym to się je? E, pozorne nieprzygotowanie to jest taktyka walki. To jest taktyka, w której udajesz, że jesteś nieprzygotowany. To sytuacja, w której tylko ty wiesz, że będziesz coś robił, oszukując swojego przeciwnika. Pamiętajcie, że w sytuacjach kryzysowych spotkamy się z bardzo różnymi sytuacjami i będziecie musieli oszukiwać, kłamać, czasami być chamami i będziecie musieli ukrywać swoje intencje. I tutaj mówimy właśnie o ukrywaniu swoich intencji w walce. Czyli jeżeli macie sytuację, w której czujecie się zagrożeni, jesteście na przykład z dzieciakami, jesteście na przykład w samochodzie. Pozorne nieprzygotowanie to jest sytuacja, w której na przykład ktoś do ciebie wychodzi, e, e, jakiś facet po prostu, nie, może z baseballem, a ty masz już włączoną jedynkę, przepraszasz go, trąbisz do niego, mówisz sorry, sorry, ale jesteś gotowy do tego, żeby ruszyć zdecydowanie i być może w niego uderzyć. Nie wiem, sytuacje są bardzo różne i musisz się na to przygotować. Pozorne nieprzygotowanie będzie też wtedy, kiedy jesteś zagrożony, ok? Wiesz, że ktoś jest większy, silniejszy. Negocjacja kryzysowa nie przyniosła efektu żadnego, a ty musisz wykonać jakiś atak, ponieważ wiesz, że to jest twoja ostatnia szansa. Udajesz, że wszystko jest ok. Udajesz, że nie jesteś zainteresowany walką i w pewnym momencie eksplodujesz. Jak to trenować? Przede wszystkim e, pod okiem instruktora. Przede wszystkim musisz zrobić to mądrze i dobrze, żeby programowanie twoich umiejętności było, e, było logiczne. Czasami się e, jesteście w stanie zaprogramować w bardzo dziwny sposób, robiąc bardzo dziwne ruchy. Pamiętaj również o tym, że lepsza negocjacja i lepszy negocjator to jest ten, który ma plan B. Więc jeżeli chcesz wiedzieć, jak pracować z pozornym nieprzygotowaniem, musisz być też bardzo gotowy. Tylko ty wiesz o tym, jaki masz plan na atak i w tym masz przewagę. Przewagę masz w zaskoczeniu, ale jeżeli nie masz żadnych skilli, to lepiej naucz się szybko biegać. Pamiętajcie, bieganie też jest bardzo fajne i być może jakichś dwóch osiłków, którzy chcą cię sprać w bramie, nie mają aż takiej dobrej kondycji jak ty. Jakiś czas temu robiłem wywiad z Nawalem, który na pewno znajdziecie na moim kanale, ponieważ jest jednym z ostatnich. I on powiedział wyraźnie, jeżeli ktoś do niego wyskakuje, to on ostatnie co chce robić, to się bić z nim. Tylko chce uciekać, bo szybko biega.
Ok? Nie zawsze jest to możliwe, ale jest to na pewno jeden z elementów, który możecie zastosować. A Wy, jeżeli chcecie zastosować teraz subskrypcję, to będzie mi bardzo miło, jak walniecie w ten dzwoneczek, dacie komentarz, lajka, pozwoli nam się to z pewnością rozwijać i dawać Wam jak najwięcej jakościowych treści. Napiszcie również, co byście chcieli, jaki temat chcielibyście przedyskutować i tyle. Zapraszam serdecznie do współpracy szkoleniowej, współpracy online. Zapraszam na szkolenia i na szkolenia indywidualne. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, bądźcie czujni i niebezpieczni i miejcie plan B, tak? Jakiś problem? Nie, nie, stary, spoko, spoko.